Linia C40. Kierunek Cmentarz Północny, Brama Zachodnia.
Uciekamy. Boże, brama.
Nienawidzę takich ludzi.
Boże, problem święty. Jeszcze cię łapie.
Ja mam powód, na policję zadzwonić. Ja takich ludzi nienawidzę.
No.
Chyba, że wezmę troszeczkę, chyba, że wezmę, słuchaj, trochę wezmę Lili, trochę Emi, dobrze? Dobrze? O, i pani usiądzie też, to chodź. Dla mnie tak chcą ten, tak
Ty patrz. Gdzie?
Jak ty żeś to?
No, to się samo tu przykleiło.
Potem to zmontować.
Jakiś dziwny. Jak on do nas mówił? Młody czy jak?
No, chyba. A my na ty jesteśmy? No chyba nie. Prawda?
No, o, ten jest rzadki tramwaj, bo ma czarne czoło.
No, rzadki, rzadki. Mnie już ręka boli.
Czemu?
Statyw by się przydał. Ale nie ma.
Miau, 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 miau.
Mero.
Jeszcze komunikator włączony.
Mam jakieś ciężko nagrywać w tym autobusie.
No.
Ale na pewno łatwiej niż w autosanie.
Najłatwiej w memach.
O, menie no. Menie fajnie, aż tam podpórkę tutaj taką. Tak że tak jakby powiem.
No.
Następny przystanek. Cmentarz Północny. Brama
Brama południowa. Czyli jeszcze dwa przystanki.
No bo to była zbyt, zbyt piękna trasa, gdyby była tylko trzy przystanki. Trzy, trzy,
Na C9 są trzy przystanki.
Co?
No. Młociny, Popiela i Brama Główna.
Ja nie mogę.
No to fajnie właśnie. Nie jedziesz 100 lat. Tutaj ulice mają być za tydzień zamknięta, ta.
A nagrywam tak. Jeszcze jest tramwaj chyba C9. Normalnie C9. Widziałem. Chyba na Marszałkowskiej czy
To C6 bardziej.
A, to może. Tramwaje jaką C możemy nagrać z tramwajów?
Nie, są za długie.
Jakie?
Żadne. Są trzy, które jeżdżą ponad godzinę.
O.
O, to obok mnie jeździ.
C13.
Ile autobusów?
No i to same cmentarne.
C9.
O. Do mnie też. Dosłownie <laughs> pan tak, dosłownie każdemu macha.
Trzy machnięcia. Chodź też w Solarisie tym trochę takim, tym trochę gruzikiem, tym Solarisie się też fajnie nagrywa, bo tu możesz na tym oprzeć.
Ten... No.
Ale też jest, ale bolą ręce potem. A nie bolą aż tak. O, przejazd kolejowy.
No.
Jej.
A tutaj nic nie jeździ.
Cargo.
Zaraz na ruski rok. Ale fajnie pętla wygląda. O. Busik. Tutaj jest bardzo niebezpieczny skręt dla autobusu.
C9.
No widzisz?
Nie no, dla krótkich jest okej, ale dla przegubów...
A tutaj w ogóle nie jeździ krótki. O, gruz.
Co?
No zobacz, gruzik. A jaki to w ogóle?
No, gruzik, no.
A, 210. 210 tędy nie jeździ przecież. Co oni zrobili?
Trasa zmieniona, no.
A, bo przez cmentarze. To byś widział, wczoraj jechałem 110. Ograniczenie było do 40. To zgadnij, ile typ jechał.
No.
70. Miał 15 minut spóźnienia, później wysiadam 20 minut. Więc to nic. Więc to nic mu nie pomogło. Wow, magic.
Co to jest?
Nie. To źle.
Co to jest? Co to jest? Co to było?
NWM.
Co to jest NWM?
Nie wiem.
No co to tyle autobusów?
Właśnie fajnie.
No fajnie, fajnie, no ale co ich tyle? Więcej ich matka nie miała?
<laughs>
C40.
Ja mam mordo.
Nie wiem, machnął.
O, machnął. Nie było widać. Tak na kierownicy. Tutaj na górze. Ciekawe, co to? Ciekawe.
A tutaj przystanek.
Kurde.
<laughs> Ale banda.
Mi się też ten. Mi się też odkliknęło przez przypadek. Ja też to kliknąłem przez przypadek.
No ale zobacz, masz większe, ja mam mniejsze.
Nie. Ja mam minus, że jak ja to kliknę, to mi się też wyłącza nagrywanie.
Aha. To świetnie, 110 mamy za pół godziny. O, to z zachodniej na głównym jeździ. To też możemy.
Ale jaki?
C12 czy coś. No żąda. Ła, jak to bolało. Jak się odwróciłem jeszcze. O, najlepszy komunikat. Najlepszy komunikat.
Estro.
Czuję się, jakbyśmy już jechali 20 minut.
Ja też. <laughs>
A czemu?
Estro.
Niektórzy tutaj to do domu mogą sobie podjeżdżać.
Będziemy siadać? Szefku, musimy założyć sweterek, bo niedługo będziemy siadać.
Następny przystanek Wólka Węglowa. Przystanek na żądanie.
Kolana. Twarz, głowa, ramiona, kolana,
Nudy. Ja wiedziałem, że same Mercedesy będą jeździć.
uszy, oczy, usta, nos.
Eyes, nose.
Nie głowa na pięty, tylko kolana.
Ale ona śpiewała, jak ma napięty.
Głowa na pięty. Kolana pięty, kolana pięty. Dobrze, głowa.
Jeszcze więcej montowania.
Wow, magic. Ja to teraz montuję.
Czekaj, musimy teraz wleć. Ema, chodź sweterek.
Emma Bemma. Stop. Stop on request. Przystanek na żądanie.
A co to będzie?
Wólka Węglowa. Aha, tutaj jedna cmentarna jeździ.
Ale dziwne.
No, o mój ulubiony. Siema. Machnął. Ale to do kierowcy chyba.
Nie do siebie.
Nie do kierowcy.
Do kierowcy.
No. O, 409. Tam 250. Dobra, machnę. Siema. A ja jechałem z tym kierowcą. On jeździ tutaj 20 na godzinę.
Ile jeździ?
20 na godzinę. O matko boska. Północny. Brama zachodnia.
To jest końcowy?
No. Zgadnij, prawo czy prosto?
Prawo.
Prawo.
To jest końcowy?
No. Matko, co to tutaj taki korek?
Jeszcze raz, to jest końcowy. Tak?
No tutaj jest widokowa, to nie. Tam dalej jest końcowy.
O takim tempem to do jutra nie dojedziemy.
No bo tam bilety. Bo płatny parking jest.
Autobusem jedziemy za darmo.
<laughs> Co myślałeś?
Co to było?
Co?
I
Tutaj wolę wysiąść. Matko boska. Co się dzieje? A tutaj dla wysiadających.
ten kierowca.
Co? Dobra, nie klikaj.
Fajnie się klika ten przycisk.
No.
Tutaj też jedzie, wiesz co, to są jakieś autobusy. To jest też ulica 409.